Kochani, tu Droga Duszy. Dzisiaj zrobimy czytanie z trzech kart, tak jak już wcześniej robiliśmy. Tym razem na uczucia, miłość, emocje. Zobaczymy, co nam wyjdzie. I słuchajcie, nagrywam z takiego nietypowego miejsca, bo musiałam się czasowo przenieść gdzie indziej. Jestem na strychu. Słuchajcie, klimat jest super. No, aczkolwiek jest tu dosyć głośno, więc mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć i nie będzie aż tak źle. Czytanie jest oczywiście jak zwykle ogólne, więc bierzcie do siebie tak, jak z wami rezonuje. Czas jest płynny, role sobie zamieniajcie. I no, nie dla każdego będzie wszystko, także dla kogoś może być tylko jedno słowo, zdanie. Pamiętajcie, nie programujcie się, żeby tu się nie zamykać. To ma poszerzać przestrzeń zrozumienia, poznania, a nie zamykać się w jakichś tam, wiecie, ciasnych klatkach. Dobra. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com, jest w opisie <clears throat> filmu. A jeżeli nadal chcecie wspierać mój kanał, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję, to również w opisie filmu jest link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. I dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, jesteście kochani. Co mamy na początek? Na początek mamy piękną kartę. Trzy kielichy. To jest e, za przyjaźń, świętowanie, radość. No słuchajcie, może komuś, e, do kogoś przychodzi świętowanie, radość, może jest z czego świętować. <clears throat> Byleby mi głosu nie zabrakło. Ale herbatę mam w pogotowiu. No dobra, sprawdzamy sobie. Co Was łączy z osobą, o której myślicie? Co Was łączy? Co Was łączy? O, mojego psa nawet tutaj słychać, słuchajcie. Paź Pentakli mówi o stabilnym początku, ale mogą to być też dzieci. O, więc partner, partnerka, mm, ale może, może to być też ktoś młodszy z rodziny. Kontakt jakiś przez tą osobę możecie mieć. Um, aczkolwiek to jest nowy początek. Nowy, stabilny, taki przemyślany początek, szczęście, radość, świętowanie. No rzeczywiście, zobaczcie, tu jest nawet więcej niż trzy kielichy, bo tu jest dziewięć kielichów. Tu jest radość na bogato. No niesamowite. Bliźnięta komunikacja i cieszenie się, tak? Może jakiś wyjazd, to jest fajnie takie, wiecie, to taka, nie wiem, Włochy jakieś, Francja. Dobra, nie wymyślam. Um, co was dzieli w takim razie? Co was dzieli?
Decyzja. O, wow, może jakiś wyjazd za granicę, może mieszkacie w jakiejś odległości, to może być w Polsce, tak? W kraju, gdziekolwiek, gdzie jesteście. Ale no, wybrać najlepszą opcję, albo najlepszy sposób dojazdu, czy najlepszą drogę <laughs> obrać na mapie, najlepszy sposób komunikacji, czy najlepszą opcję dla mnie. Tu jest pomysł, tu jest chęć działania, tu jest ta inicjatywa, kreatywność, tworzę, może chcę zaskoczyć albo ktoś was, albo wy kogoś. No i nie możecie się też dogadać, yy, tak wiesz, na różne sposoby, bo, bo dogadać to wiecie. Yy, Jak to, jak to zrobić? Jak, czy wyjechać gdzieś? No, bo to jest w tym, co was dzieli. Jaką drogę wybrać? W jaki sposób? Jak do tego podejść? Mogą tu być takie też iluzje, wiecie, głowa pełna fantazji, ale tu jest właśnie taka rozgrzana głowa, pełna emocji, ktoś chce ruszać, ruszać, działać, a może wy chcecie bardziej spokojnie, a, albo odwrotnie, wy bardziej w tempo, a ta osoba bardziej właśnie statecznie, spokojnie, żeby trzeba coś tu przemyśleć, trzeba coś ułożyć, może coś jeszcze się nie zamanifestowało po prostu. Ale koncepcja jest. Jakiś początek, może za wcześnie dla niektórych. No dobra. Nad czym się skupić? Nad czym się skupić w takim razie? Na ruszeniu powoli do przodu. Oj, jak jest rycerz denarów, no to będzie trochę trwało. Ale no ma to być stabilne, więc jeżeli nawet się przenosicie może, bo to chyba nie wyjazd na wakacje, ale mm, no to ma to być wszystko dograne, dopięte na ostatni guzik, tak? Sprawdzone yy, i przemyślane. Tu nie ma być żadnych wizji, teorii i fantazji, tylko to ma być, mieć silne podstawy yy, <clears throat> i ruszanie do przodu. Ale to jest powiedziane od początku do końca, bez tych, bo problemem są właśnie te takie kielichowe, emocjonalne zachwiania. Tu trzeba być zdecydowanym. No i dziesiątka denarów. Jest tu spełnienie, jackpot, świętowanie. To jest wszystko na swoim miejscu. I znów dziewięć kielichów. Jeszcze nie ma tej dziesiątki, ale tu jest wyjazd. Naprawdę niektórzy tutaj y, w jakąś podróż się udają, no i jest problem pomiędzy może dogadaniem się co do dojściem do porozumienia odnośnie tego wyjazdu, ale to jest świętowanie, radość. Tak jak mówiłam, może też nawet zakup, zakup domu, może się decydujecie. <clears throat> Domu takiego rodzinnego może. No zaraz dopytamy się. Ten paź pentakli, tak? Może dla dziecka też, dla nie, niektórych, tak? Zakup mieszkania, domu, wyjazd jakiś na studia. Dobrze, paź pentakli.
Ale tu jest nowy początek, słuchajcie. To może być miłość, to jest bliźniacze płomienie, bratnie dusze. Tu jest nowy początek. Mm, tu jest stawianie solidnych fundamentów. E, branie nauki z tego, co było, być uczniem i nauczycielem zarazem, wzajemnie dla siebie. Siedem kielichów. Wy nie chcecie, żeby to było takie wiatrem poszyte, czy tutaj tak bardzo emocjonalnie, roz, żeby się rozpłynęło, to ma mieć silne podstawy. Siedem kielichów. No i być może właśnie ktoś tu chce za bardzo do przodu już ruszyć. Rydwan no jest fajną kartą, bo to takim zrywem idzie, ale tu, żeby utrzymać te konie, żeby one szły w równej linii i żeby do celu, no to jest trudno. Tu trzeba mieć siłę, tu trzeba mieć autorytet, tu trzeba mieć energię, tu trzeba roz, rozłożyć to na etapy, żeby dojść do celu. A rycerz denarów idzie do celu, więc bardziej w tego rycerza, bo ktoś tu chce nagle, już, teraz wyrwać, wyjechać, nie wiem, wziąć, rzucić wszystko i wyruszyć w Bieszczady na przykład, nie? A tu chodzi o to, o sukces, zwycięstwo, nagła zmiana, coś takiego. No ale są to jakieś mrzonki, iluzje. Tu trzeba uszykować jakieś twarde podstawy. Rycerz denarów. Tak, bo są jeszcze jakieś komplikacje. Droga jest wszystko gotowe, ale te, one są do pokonania, tylko wszystko z głową, bo tu nie można rzuca, rzucać się z motyką na słońce. Wszystko z głową, żeby nie upaść. Tu są jeszcze jakieś niejasne rzeczy, może też lęk, jakiś strach, nowe informacje, nowe wiadomości i może strach przed tym, żeby wyjść i nie wpaść w coś, co, w jakąś pętlę, w której już się było, tak? Um, jakieś nowe propozycje, ale no tu jest do sprawdzenia te rzeczy, bo ktoś może się boi, że zostanie zablokowany, w sensie takim, że jak już powie A, to już nie, nie będzie mógł się z tego wywinąć, tak? Więc tu może być taki sposób też myślenia. No dobrze, ale jakieś świętowanie jest. Przewodnictwo, droga, zobaczcie, wyjazd. Dla kogoś tu się szykuje wyjazd, prowadzenie, nawigację miejcie <laughs> naładowaną, w sensie podłączoną, intuicja, sny, żebyście byli przygotowani. Karma jakaś, jakaś blokada, bycie w jakiejś właśnie, może mentalnej blokadzie, takiej rozpadlinie wręcz. Um, może ktoś coś takiego właśnie snuje, jakieś nielegalne kombinacje, więc albo wy, albo druga strona chce wybić z głowy, tak? Tu słuchać się przewodnictwa, uważać właśnie na takie potrzeby jakieś.
Mm, chaos, bo może ktoś jest właśnie w takiej sytuacji też. E, brak pracy, mm, wszystko się komplikuje i to jest ta blokada. To może być ta blokada, która się pokazała wcześniej. I to, to może być też przeszkodą. Jakieś e, mronki, iluzje. Trzeba tu stworzyć twarde podstawy. Denary, denary się postawiły, pos, e, pokazały, czyli podstawy finansowe, żeby móc ruszyć, żeby móc też inwestować w coś. Tak? No i żeby był ten e, odpoczynek, tak? O, żeby można było z tego czerpać radość, żeby były te benefity, e, żeby była ta przyjemność, żeby był ten relaks i takie właśnie ciepłe kapciuszki i spędzanie czasu z kimś. E, no trzeba najpierw coś zrobić, najpierw coś zainwestować i stworzyć te dobre podstawy. Ptaki, komunikacja, no jakieś takie zakłócone rozmowy, może do, jedno mówi w ten sposób, drugi w inny i nie ma tego zrozumienia wzajemnego. Ale jest tu wierność, przyjaciel, towarzysz, ktoś godny zaufania, ktoś, kto jakby prowadzi. Ale jest i wąż. Manipulacje, inteligentne kobiety, zdrada, mądrość. Uważajcie, bo tu jest, pokazało się, tak? Nie dajcie się tym podszeptom jakimś, czy ktoś, żeby się nie dał, bo jest tu karma, to może coś wracać yy, i yy, ktoś może nakłaniać do jakichś nieuczciwych, niefajnych rzeczy, yy, żeby też samemu zyskać. No, lis się pokazał. Yy, albo ktoś waszą osobę chce w coś takiego wkręcić, więc jeżeli macie taką sytuację, no to uważajcie. Dobra, co tu jeszcze? Ogród. Już szukam. To jest dwadzieścia siedem. Ogród. Akceptacja, troska o siebie, współczucie. Kobieta stoi dumnie w swoim bujnym, zielonym ogrodzie. Trzyma w ramionach dwie bulwy, na dużych roślinach zwisają dwa małe domki. Sukienka kobiety również została przekształcona w budynek. Wygląda też, wygląda na to, że jej nogi mocno stąpają po ziemi. I tu jest to mocne stąpanie. Jest ogrodniczką dusz, z miłością opiekuje się wszystkimi częściami swojej duszy, dzięki czemu staje się silniejsza. Już dawno zaprzestała bolesnych ataków na siebie. Dbanie o siebie i współczucie dla własnych problemów czynią cię dojrzałą i stabilną os- osobowością. Twoja dusza jest twoim ogrodem. Jesteś odpowiedzialny za to, aby czuć się dobrze. Przestań być dla siebie taki surowy. Zamiast ciągle siebie krytykować, podejdź do tego delikatnie i chroń swoje granice, aby uniknąć niepożądanych gości, takich jak zazdrość albo wstyd.
Kiedy zaczynamy słuchać wiadomości płynących z naszej duszy, przestajemy klasyfikować uczucia jako dobre i złe. Przyglądamy się im i sprawdzamy, co próbują nam powiedzieć, a potem <clears throat> wpuszczamy je w miłość. Nasz ogród, yy, nasz ogród dusz to święte miejsce. On jest naszym prawdziwym domem. I co jeszcze mamy? Duszą podszyty. Braterstwo nie ma nic wspólnego z więzami krwi. Ktokolwiek, do kogo możesz zadzwonić, gdy dzieje się coś złego, jest twoją rodziną. Przyjrzyj się uważnie, kto z własnej nieprzymuszonej woli pozostaje, aby ci pomóc w chwilach, w których najbardziej tego potrzebujesz. I może tu jest właśnie o takich prawdziwych przyjaciołach, bo może też tak pomyślałam, że może to jest taki przyjaciel dla niektórych, mm, a może ktoś chce skłócić was też z jakimś przyjacielem yy, i będziecie uważać, że to nie jest taki prawdziwy przyjaciel, tak? A tak naprawdę ktoś chce wejść yy, między was i w jakiś sposób was skłócić. No to tak dla niektórych. Dobrze. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że słyszeliście coś, co, co mówiłam, <laughs> że nie było za głośno. No i co? I to będzie dzisiaj na wszystko. Widzimy się w następnych czytaniach. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i do następnego. Buziaki, pa pa!